Przed mikrofonem Wigry T V Jakub Kowalski, nowa twarz w suwalskich Wigrach. Poprzednio S M S Łódź, a co było, Jakub, wcześniej? Przedstaw się może kibicom Wigier.
E, Kuba Kowalski, tak jak pan powiedział, e, poprzednie kluby no to U K S S M S, wcześniej, e, te pół roku ostatnie, wcześniej e, półtora roku Concordia Piotrków Trybunalski, trzecia liga i pół roku jeszcze e, Unia Skierniewice, także trzecia liga.
To wszystko daleko od nas było, nie było. Uzasadnij zatem, dlaczego Wigry Suwałki?
E, Pretendent do awansu do pierwszej ligi. Mam nadzieję, że z moją pomocą wszystko się potoczy tak, że awansujemy tutaj z chłopakami. E, Kolejny powód to moi koledzy z S M S-u, z którymi razem chodziłem do szkoły, razem się wychowywaliśmy, uczyliśmy rzemiosła piłkarskiego w jednej szkole.
Gdzie najlepiej czujesz się na boisku?
To znaczy, mm, jeśli chodzi o pozycję, no to tam bok pomocy, prawa, lewa, ewentualnie napastnik. W, w klubie w S M S-ie grałem na prawej pomocy, wcześniej grałem na lewej, u trenera Majaka w Concordii grywałem też w ataku, także poradziłem sobie także z tą pozycją.
Tak szczerze, dużo wiedziałeś o suwalskich Wigrach, no wiadomo, za sprawą kolegów z S M S-u Łódź, Andrzeja Niewolisa, czy też Maćka Makuszewskiego. Pewnie coś mówili.
Eee, tak, mówili, opowiadali mi, że jest atmosfera fantastyczna, że ludzie są tutaj przyjaźnie nastawieni do piłkarzy i e, ogólnie do sportowców. E, dużo także wiedziałem, grając właśnie w Unii Skierniewice, gdzie graliśmy z Wigrami, w Concordii i jak byłem w, na testach w Stalowej Woli, gdzie graliśmy razem sparring z, właśnie z suwalskimi Wigrami.
Analizowałeś tabelę, aktualną tabelę drugiej ligi Grupa Wschodnia i sytuację Wigier. Na co twoim zdaniem tak naprawdę stać Wigry?
E, Stać oczywiście na awans. E, Ja tutaj przychodzę z myślą o awansie. E, To, to jest tylko sześć punktów straty do lidera. Mam nadzieję, to, to nie jest wcale tak, taka bardzo wielka strata, prawda? Myślę, że powalczymy. No, jesteśmy w stanie, jest tutaj bardzo dobra ekipa. Dzisiaj nawet na turnieju z-, y, poznałem, y, chłopaków, część chłopaków, bo reszta jest na urlopach i uważam, że jest bardzo wysoki poziom.
Oglądają nas kibice suwalskich Wigier. Co może im zadeklarować w tym momencie Jakub Kowalski?
E, żeby wierzyli, przychodzili na stadiony, bo piłka nożna jest dla kibiców. No i że w-, postaram się, uczynię wszystko ze swoich sił, abyśmy awansowali do tej pierwszej ligi.
Życzymy powodzenia w suwalskich Wigrach. Witamy!
Dziękuję, dziękuję, witam.